Siema, do wygrania ten piękny skin. Jedyne, co trzeba zrobić, to skomentować kreatywnym komentarzem ten film oraz napisać nick z Discorda, po czym wejść na stronę hellcase, użyć kodu Szymonekk i wysłać potwierdzenie użycia kodu na mojego Discorda. Witam, witam serdecznie oczywiście w nowym odcinku. A dzisiaj strona hellcase do nas zawitała i drogi widzu, na starcie tego odcinka pragnę tutaj przypomnieć, abyście używali kodu Szymonekk, który daje wam plus 5, nie 5, a nawet 10% do każdego depozytu. Tak więc, widzowie, również zapraszam na Discord, ponieważ wystartował konkurs z stroną hellcase i możesz sobie wygrać za free AWP Neo Noir Minimal Wear za darmo. Wystarczy, że będziesz używał kodu na stronie, a dzisiaj, bo jest fajna propozycja na stronie hellcase, mianowicie możesz sobie pootwierać skrzyneczki z CS-a. Dzisiaj sobie otworzymy Prismę dwójkę i zobaczymy, co nam da. Widzimy tutaj najlepsze strzały, dropy, coś takiego, oczywiście w 24 godzinach. No i zobaczmy sobie, co tutaj dla nas może dać. Daje nam. O kurde, ktoś to dropnął. M4A4. Ładnie, A1S, ładnie, ładnie. 30 dolarów. Ładnie. No oczywiście najgorsze, no wiadomo, no średnio, ale miejmy nadzieję, że coś nam da. Jak widzimy, ludzie sobie coś dropnęli, bez przedłużania, pierwsza skrzyneczka leci. I kałach. Stój, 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 stój! Ej, to jest dobry traf! To jest bardzo dobry traf. Ej, to jest dobry traf! 3,72. Ej, to jest naprawdę dobry traf. Sprzedajemy oczywiście. Walimy teraz dwie skrzyneczki. Ej, naprawdę, naprawdę dobry traf. No to co? 3 dolarki, dwie skrzyneczki, uwaga. Uwaga, uwaga. No i pięknie. 2,55. Nie ma tragedii. Nie ma tragedii, nie ma tragedii, nie ma tragedii. Tam 45 by było. 3. 4,50 dolara. 3 skrzyneczki. No daj coś, nie bądź tak. Nie bądź taka, nie bądź taka, no nie bądź taka, tak. Nie bądź taka, nie bądź taka. No już gorzej, już gorzej, 64 centy, kurde, pieczone. Może 4, może 4 nam lepiej dadzą. 6. 6, 6. 6, 4, nie 6, co ja w ogóle mówię? Jeszcze do 6 to tutaj daleko, ale chyba teraz 4, okej, 2 dolarki na minus, ale nie ma tragedii. 5 skrzyneczek, 7,50. Miejmy nadzieję, że coś tutaj nam sypnie. Może jeszcze na bitwach przetestujemy w sumie.
Okej. Okej. Okej, okej. Ej, nie ma tragedii, bo szczerze myślałem, że będzie gorzej dawać, no bo to wiadomo, jak to skrzynki w CS-ie, no ale no. 10 skrzynków, 15 dolarów. No loj, zobaczmy. Zobaczmy, co tutaj nam da. I daje nam średnio, średnio, średnio. Chociaż nie tak średnio. Co tutaj jest takiego drogiego? Uuu, to kosztuje prawie 7 dolca. Oj, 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 tutaj 2, 1. Ej, no i kurde, no nie ma wcale tragedii. Oczywiście opinia jest pozytywna, bo fajnie daje. No i spróbujmy jeszcze raz. 15 dolarów. I walnijmy sobie 10. I uwaga. Zobaczmy, zobaczmy. Kałach. Kałach mak. Może nawet profit? 14. Ej, jesteśmy naprawdę blisko. 15, jeszcze raz. Ta prisma dwójka fajnie. Fajnie to daje. Glock przeleciał. Oj, tutaj będzie chyba gorzej. Będzie tragedia. Okej, 8. No trochę, trochę, trochę średnio, ale zobaczymy sobie na bitwach, jak tutaj daje. Standardowo bitewki fajnie dają. Ja widzowie przypominam jeszcze raz, że strona są pełnoletnim w 100%, także pamiętajcie o tym. No i mamy prizmę dwójeczkę. Walnijmy sobie dyszkę, 10 skrzynek na 4. Walniemy sobie publiczną, utwórz oczywiście. Możesz sobie przywołać boty. Pierwszy bot witam, drugi bot witam i trzeci bot witam. No i zobaczmy, co nam tutaj dalej. Jak widzimy po lewo ktoś ładnie sobie tutaj dropnął kałaszka. I pierwsza skrzynka dla nas. Dla nas prowadzimy ładnie. Koronkę mamy, pięknie, pięknie daje tutaj. Kolejna. 5, dalej prowadzimy. Jest dobrze, jest dobrze. Jest dobrze, druga. Oj, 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 okej. Okej, okej, prowadzimy, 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 prowadzimy. Na złoty strzał ten kałach. Oj, teraz będzie trochę gorzej. Oj, to drogie. To gorzej już. Okej, oj, oj, oj. Najgorzej, najgorzej. Kurde, przegrywamy, nie? No daj coś, proszę. Musi coś dać, nie? One more strzał, nie? One more, one more. Proszę. Uuu, GG. 30. No to. Dajemy emotkę. O, niestety ciężko. Fajne to. Fajne te emotki, patrzcie, możemy sobie dawać.
Heh. No i przegrywamy. Prawie 60 dolarów z batelki. Ładnie. Kurde, szkoda, nie? Szkoda. Ale jeszcze raz bym spróbował. Jeszcze raz bym spróbował. Bo widzę w tym potencjał, nie? No szkoda, że przegraliśmy. Szkoda, że przegraliśmy. Ale miejmy nadzieję, że teraz będzie wygrana. No moglibyśmy też spróbować, co prawda, dać na przykład na 3 lub na 2. No ale my jesteśmy kozaki, my się tutaj nie boimy. Jak mamy wygrać, to wygramy. Szybka emotka. Szybka emotka i emotka nam przyniosła szczęście, bo bardzo dobry skin, bardzo dobry skin. Oho. Okej, dalej wygrywamy, on bez statraka. I okej, okej. No i na razie przegrywamy, kurde no. On w statraku teraz z kolei to oj, oj, oj. 2 dolary, kurde, pieczone. No proszę, musimy coś wygrać. To tak nie może być, że my wszystko przegrywamy, no. To tak nie może być, to tak nie może być. Jeszcze raz, trzeba teraz w odpowiednim momencie, patrzcie. I ta sama, i teraz. Patrz. O Jezu, to kosztuje 15 centów, nie? Ja myślałem, że naprawdę więcej. No nie. No nie wytrzymam, nie? No i przegrywamy tą batelkę, tu już trochę gorzej. No ale i tak to jest profit, 20, no prawie 5 dolarków. No ale szkoda, mimo wszystko szkoda. Kurde no, szkoda na pewno. Na pewno jest, no szkoda, no mogliśmy to wygrać, fajny profit by był. Przejdźmy sobie na dół oczywiście. No jeszcze my się defaultowo możemy sobie spróbować. Jeszcze taką jedną seryjkę. Czyli 1, 2, 3, 4, 5, 10, bo szczerze ciężko, ciężko. Myślałem, że będzie troszkę lepiej. 10, o jest. No to co, 3 dolarki. 3 dolarki, 3 dolarki. 3 dolarki, dwie skrzynki. No średnio najeża, średnio najeża. No nie, no panowie. 4,50. 4,50 leci, leci, leci i daje. Kurde. Okej, 2,30. Nie ma tragedii. 4 skrzynki, 6 dolarów, uwaga. I rzuca nam. Okej, Mac, stój, jest dobrze. Mac 7. Ej, wow, ten Mac 7 kosztuje. Oj, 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 no proszę państwa, no i to jest profit, na który liczyłem. Ładnie tutaj, ładnie. Ciekawe, czy będziemy się tutaj wyświetlać. Ciekawe w sumie. Daje nam. Kurde. No średnio, średnio, średnio. No teraz średnio, ale i tak ten one more pięknie dał. Dobra, 15 dolarów. Uwaga, 10 skrzynek na raz. Proszę. Proszę, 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 proszę.
MK przeleciała na jego... Mag! Dobra. Oby dobry, oby dobry mag. Proszę, proszę, proszę. Dobry. Ajajaj, no. Kurde, bez. Szkoda. Ale nie ma tragedii, nie ma tragedii, $5, nie ma tragedii. Jeśli widzowie spodobał wam się ten odcinek, oczywiście napisz kreatywny komentarz oraz link z Discorda, bo możesz wygrać fajną AWP za darmo. Ja dziękuję serdecznie za obejrzenie do końca tego materiału. Do następnego, hej.